Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam Was na film, w którym w trakcie malowania opowiem Wam o tym, co tym razem warto kupić na trwającej już promocji w Rossmannie. I z tego co wiem, promocja trwa od szesnastego maja do trzydziestego pierwszego włącznie i tym razem jest znacznie ułatwiona, ponieważ jest to minus pięćdziesiąt pięć procent na kolorówkę, na makijaż. I nie trzeba mieć żadnej karty klubowicza, rabat jest naliczany już od pierwszego zakupionego produktu, także super, nie trzeba znać miliona zasad. Dodatkowo ta promocja działa zarówno online, jak i w sklepach stacjonarnych, z tym, że jeżeli, moi drodzy, pójdziemy do tych stacjonarnych sklepów, to błagam nas o to, żebyśmy zachowali podstawowe zasady bezpieczeństwa i higieny, tak żeby nic nam się nie stało. Dbajcie o siebie, bardzo Was proszę. Ale wracając do tematu, z racji tego, że nie jestem pomalowana, a chciałabym się troszeczkę odszykować, żeby poczuć się lepiej, jednocześnie chciałabym nakręcić dla Was film właśnie o tej promocji, to stwierdziłam, że połączę te dwie kwestie i w trakcie malowania będę Wam mówić o tych wszystkich perełkach, których warto spróbować właśnie w trakcie trwania tej promocji. I będą to produkty zarówno takie, o których jeszcze nigdy nie mówiłam na tym kanale, albo tylko wspominałam, jak również takie hity wszechczasów sprzed lat, o których może część z nas już trochę zapomniała, ale ja, słuchajcie, odkurzyłam je i stwierdziłam, że to są formuły, które się nie zestarzały i warto o nich przypomnieć. Także cóż, moi drodzy, przechodzimy do malowania, bo będzie tego sporo. Zaczynamy! I pierwszą nowinką, świeżynką, którą koniecznie muszę Wam pokazać, to jest balsam do ust Eveline, nowość. Ja mam tutaj wersję czekoladową, nazywa się Juicy Kisses Lip Balm. I wiem, że jest jeszcze wersja między innymi kokosowa, ale ja z racji tego, że kocham czekoladę, no to wiadomo, jaki jest mój wybór. Ja jestem zakochana w tym, jak on przepięknie nawilża usta. I ostatnio miałam go też na ustach w trakcie nagrywania dla Was relacji na Instastory i dostałam masę pytań o to, co mi się tak przepięknie błyszczy na ustach. I właśnie to był po prostu ten balsam. Dodatkowo bardzo podoba mi się fakt, że on faktycznie nawilża usta, nie uzależnia nas od siebie, to znaczy nie zjada się zbyt szybko i nie pozostawia efektu przesuszonych ust, tylko faktycznie takich miękkich, sympatycznych, idealnych właśnie do nałożenia później matowej, zastygającej pomadki na przykład. Dodatkowo w dobie noszenia maseczek to jest dla mnie zbawienie, ponieważ pod maseczkę albo nakładam właśnie zastygającą matową pomadkę, bo wtedy nie oblizuję ust, albo ten balsam, ponieważ on nie daje efektu przesuszenia, ładnie te usta natłuszcza i wiecie, po zdjęciu maseczki nie mam takich wysuszonych, spierzchniętych ust, a niestety ta para i to środowisko, jakie tworzy się pod maseczką, wpływa na to, że usta się szybciej przesuszają, pękają i zaczynają wręcz boleć. Także ten balsam mnie przed tym chroni i naprawdę musicie spróbować, pięknie pachną, ale też cudownie działają. I przechodzimy dalej teraz do bazy pod makijaż i przyznam Wam, że akurat w tej kategorii nie testowałam ostatnio niczego spektakularnego, co zrobiłoby na mnie ogromne wrażenie. Natomiast poznałam fajną, rozświetlającą bazę z N Y Xa High Glass w odcieniu Moonbeam i to jest taka fajna baza pod makijaż rozświetlająca.
Ona co prawda wygładza bardzo subtelnie, nie wypełnia porów, natomiast daje takie dodatkowe poczucie nawilżenia, ale również rozświetlenia, kiedy nałożymy ją pod podkład. Także teraz zaaplikuję ją na cerę. Ona z pewnością nie przeszkadza makijażowi w dobrym utrzymywaniu się, nie waży podkładu, naprawdę jest to dobra, rozświetlająca baza, którą polecam. Nadaje się też na dekolty, dzisiaj mam ją tutaj na sobie i pięknie rozświetliła mi tę przestrzeń. I teraz czas, moi drodzy, na podkłady. Tutaj trochę się rozgadam, ale warto przypomnieć Wam o tym, że tydzień temu nakręciłam film o moich ulubionych podkładach na lato i tam znalazło się sporo zawodników w dobrej cenie, które dostaniecie między innymi w Rossmannie, także koniecznie Was tam odsyłam, jeżeli chcecie zbadać ten temat troszeczkę lepiej. A teraz na twarz nałożę produkt, którego jeszcze na pewno nie widzieliście na tym kanale, ponieważ to jest nowość. Sama poznałam ten produkt jakieś półtora tygodnia temu, ale naprawdę jest wart Waszej uwagi. I to jest, słuchajcie, Max Factor Miracle Second Skin Hybrid Foundation. Ja mam go w kolorze zero jeden Fair, oczywiście, najjaśniejszym, ale z tego co widziałam mamy aż sześć kolorów. I to jest taki lekki podkład, nawilżający, zawiera S P F dwadzieścia, czyli taki S P F, który jeszcze nas nie rozjaśnia, jest takim miejskim S P F-em. I to jest podkład, który nie dość, że wygląda bardzo naturalnie, daje całkiem fajne krycie, to jeszcze zupełnie nie przesusza, także nawet osoby z wrażliwą cerą mogą mu zaufać. I kolor zero jeden jest faktycznie jaśniutki. Tak jak zobaczycie, świetnie będzie wtapiał się w odcień mojej karnacji, a jeśli chodzi o podkłady drogeryjne, to nie zawsze jest tak dobrze. I ja lubię go sobie nakładać najpierw palcem, rozprowadzić tak, wiecie, cienką warstwą, a później doklepać gąbeczką. I powiem Wam, że jeśli chodzi o ten podkład, to trochę żałowałam, że nie umieściłam go w filmie właśnie z moimi ulubionymi letnimi podkładami, ale byłam wtedy w fazie testu i nie chciałam zbyt pochopnie go tam umieszczać, ale naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem za każdym razem, kiedy aplikuję go na twarz, jak pięknie i naturalnie wygląda, też jak fajnie się jednocześnie utrzymuje przy tak lekkiej formule. I tak jak widzicie, mimo tego, że to krycie jest dosyć naturalne, delikatne, to jednocześnie całkiem ładnie pozwoliło mi wyrównać tutaj zaczerwienienia na moich policzkach, pęknięte naczynka, wyrównać po prostu um, koloryt cery, jednocześnie pozostawiając ją bardzo naturalną. Ale chciałabym Wam jeszcze opowiedzieć o dwóch produktach. Pierwszym z nich jest podkład, do którego wróciłam po latach. Pierwszy raz miałam z nim styczność, kiedy byłam w ciąży i miałam maksymalnie przesuszoną cerę, masę suchych skórek, nie mogłam ich doprowadzić do normalności, dlatego że po prostu moja córka wysysała ze mnie wszystkie dobroczynne składniki. No ale na szczęście wyrosła duża i zdrowa, także opłacało się. <laughs> Natomiast wracając do tematu, pamiętam, że to był jedyny podkład, który na mojej twarzy w tamtym momencie wyglądał dobrze. I słuchajcie, jakiś czas temu wróciłam do tego podkładu, ponieważ dostałam go w przesyłce P R-owej i to jest Bourjois Healthy Mix Foundation w kolorze pięćdziesiąt. Dla mnie ten kolor jest idealny.
Natomiast teraz gama to chyba dziewięć kolorów i mamy kolor pięćdziesiąt, pięćdziesiąt i pół o różowym tonie, pięćdziesiąt jeden i pół, który też ma różowy ton, także super, że marka Bourjois pomyślała też o tych osobach, które mają różowe tony w skórze. I ja w tym momencie chciałabym właśnie o tym podkładzie przypomnieć, tak jak ja sobie przypomniałam o nim jakiś czas temu, dlatego że uważam, że mimo tego, iż mamy na rynku tyle nowych formuł, tyle nowych wykończeń, a ten podkład jest już z nami od lat, chociaż w pewnym momencie miał ulepszoną formułę, to jednak nadal uważam, że ma bardzo nowoczesne wykończenie, przepięknie wygląda na twarzy, ma bardzo przyzwoite krycie przy tym swoim jednocześnie nawilżającym wykończeniu, także naprawdę jest to podkład godny polecenia, skoro dawał radę, słuchajcie, w momencie, kiedy miałam fatalną cerę w trakcie ciąży, mega przesuszoną, bo ja nie miałam nigdy problemów z trądzikiem, ale z ogromnym przesuszeniem, to naprawdę oznacza, że jest w stanie sobie poradzić nawet w ekstremalnych warunkach i ja pamiętam, że nakładałam go również na różne imprezy, właśnie kiedy miałam problemy z przesuszoną cerą i on też świetnie się utrzymywał, także jeszcze raz serdecznie polecam. No i jeden sprawdzony pewniak, którego nie mogłabym sobie odmówić, żeby Wam o nim nie powiedzieć, chociaż więcej opowiadam o nim w tym filmie o podkładach, no ale dzisiaj też muszę o nim wspomnieć chociaż trzy zdania i to jest, słuchajcie, Eveline Selfie Time Foundation and Concealer. Ja używam oczywiście koloru zero jeden, marka Eveline, mam nadzieję, że kiedyś wypuści zero zero z jakimś różowym tonem. Kocham ten podkład i to jest coś wspaniałego, jeśli chodzi w szczególności o makijaże dzienne, rozświetlone, wygląda jak druga skóra i za każdym razem, kiedy mam go na sobie, to dostaję pytania o to, co to takiego. Dodatkowo jest to podkład o bardzo przystępnej cenie, co już Wam mówiłam niejednokrotnie. Nie wiem, ile on dokładnie kosztuje w Rossmannie, ale z tego co wiem, to jest kwestia do dwudziestu złotych. Dodatkowo teraz dostaniecie go na promocji, więc koniecznie spróbujcie i dajcie mi znać, jak Wam się sprawdza. Ja go po prostu uwielbiam i nie wyobrażam sobie bez niego życia, w szczególności przy dziennych makijażach. Przejdźmy teraz, moi drodzy, do korektora i tutaj mam dwie propozycje. I pierwszą z nich jest oczywiście sprawdzony już korektor L'Oreal Infallible More Than Concealer. Ja mam go tutaj w kolorze trzysta dwadzieścia trzy i ja już też kilka razy polecałam Wam ten korektor, który ma mocne krycie, jednocześnie bardzo ładnie prezentuje się zarówno pod oczami, jak i na niedoskonałościach, nie kejkuje się, nie zbiera, nie wygląda jakoś dziwnie i naprawdę ma przyzwoite krycie, także poradzi sobie zarówno z mocniejszymi zasinieniami, jak również z jakimiś przebarwieniami po krostkach. Także ja Wam go serdecznie polecam, ale dzisiaj idę bardziej w stronę naturalnego wykończenia, więc użyję korektora N Y X Born to Glow w kolorze Light Ivory. To jest mój kolejny faworyt z drogerii. Uwielbiam ten korektor za jego lekkość, to, że śmiało możemy go nałożyć pod oczami, bo nie przesusza przestrzeni pod okiem. No i prezentuje się tak idealnie, jeśli chodzi o krycie na co dzień. Jeżeli macie troszeczkę mniejsze zasinienia pod oczami, to też sprawdzi się do takich nieco bardziej dramatycznych, mocniejszych makijaży. I tak prezentuje się podkład w połączeniu z korektorem. Moim zdaniem wygląda to mega naturalnie, jednocześnie moja twarz jest taka delikatnie rozświetlona, wygląda na nawilżoną, no naprawdę dla mnie to jest coś pięknego.
Teraz pora przypudrować moją cerę, także rozprostuję sobie korektor pod oczami. I jeśli chodzi o puder, którego dzisiaj użyję, to znowu będzie to taki troszeczkę kosmetyk wszechczasów, do którego wróciłam po filmie, w którym testowałam hity sprzed lat. I to jest puder Rimmel Stay Matte zero zero jeden Transparent, czyli klasyka gatunku, do którego warto wrócić przede wszystkim dlatego, że on przepięknie wygładza cerę, wypełnia pory, zostawia twarz nieskazitelnie gładką. Dodatkowo jest też bardzo przystępny cenowo, także ja ostatnio używam go, kiedy chcę przyoszczędzić na tych drogich pudrach, które posiadam i na co dzień sprawdza się świetnie. Też przytrzymuje twarz w ryzach, jeśli chodzi o mat, ale to nie jest pergamin. Nie mamy absolutnie poczucia suchości czy dyskomfortu. Twarz jest cały czas taka aksamitnie matowa, także koniecznie musicie go spróbować, jeżeli jeszcze go nie próbowaliście, a jeżeli na przykład używaliście go kiedyś, e, i macie jakąś taką dłuższą, kilkuletnią przerwę, to spróbujcie go jeszcze raz. Warto w niego zainwestować, dlatego że na pewno go zużyjecie. Na codzienne potrzeby na pewno Wam wystarczy. Sprawdza się zarówno jako puder pod oczy, jak i na całą twarz. Jeśli chodzi o puder pod oczy z wibo, to nie mogę go Wam na ten moment polecić, tak samo jak i podkładu, dlatego że podkład, mam bardzo mocne podejrzenie, że mnie zapycha, ponieważ za każdym razem, kiedy nakładałam go na twarz, a było to trzy razy, to wyskakiwały mi jakieś dziwne bomby, na przykład ostatnio wyskoczyła mi na czole po tym podkładzie. A jeśli chodzi o ten puder pod oczy, to on nawet w mniejszej ilości moim zdaniem rozjaśnia przestrzeń pod okiem. Dałam mu jeszcze szansę po filmie, w którym go testowałam, no i niestety podtrzymuję, że on może nie aż tak bardzo rozbiela, ale jednak rozjaśnia tę przestrzeń, także trzeba z nim uważać. Jeśli lubicie życie na krawędzi i nie boicie się, że ktoś zrobi Wam zdjęcie i będziecie rozjaśnieni pod oczami, jeżeli nałożycie go choćby troszkę zbyt dużo, no to śmiało próbujcie, ale jeżeli lubicie poczucie bezpieczeństwa, to ja Wam polecam puder pod oczy z Paese, który sprawdza się świetnie, albo właśnie ten puder z Rimmela, który tak jak widzicie sprawdza się zarówno pod oczami, jak i na całą twarz i ten efekt wygładzenia jest naprawdę nieziemski. Także tyle jeśli chodzi o puder z Rimmela, ale chciałabym Wam polecić jeszcze dwa inne pudry sypkie. Pierwszym z nich jest puder rozświetlający N Y X Can't Stop Won't Stop w kolorze Light. To jest coś dla fanów rozświetlonego wykończenia. Idealnie sprawdzi się na przykład nałożony na matowy podkład. Wtedy jest w stanie pięknie zniwelować ten efekt ewentualnego pergaminowego matu. Też świetnie sprawdzi się przy cerach dojrzałych, ponieważ jest tak pięknie otulający cerę, taką rozświetloną mgiełką. Także jeżeli lubicie rozświetlone klimaty, to radzę Wam spróbować. Też bardzo fajnym pudrem, trochę rozświetlającym, ale o jednak matowym wykończeniu jest Max Factor Miracle Veil Radiant Loose Powder. To jest puder, który zawiera w sobie drobinki rozświetlające, ale sam w sobie ma dosyć matowe wykończenie, więc to jest coś dla osób, które nie lubią się tak bardzo mocno świecić, jak na przykład po tym pudrze N Y X Can't Stop Won't Stop, który ma jednak takie lekko perłowe wykończenie.
Mm, to jest puder dla fanów nieco bardziej matowego wykończenia, którym nie przeszkadzają jakieś takie drobniutkie drobinki, e, widziane w ostrzejszym świetle, na przykład takim słonecznym. E, I ja jeszcze chciałabym Wam polecić jeden puder prasowany, który już jest tak mocno na pograniczu z rozświetlaczem i to jest znowu N Y X, nowość High Glass Finishing Powder, który już Wam polecałam. I ja mam go tutaj w kolorze light. To jest taki, tak jak widzicie, beżowy kolor, który lubię nałożyć sobie już na przypudrowaną cerę, żeby wrócić jej taki blask i życie, bo tak jak wiecie, no ja jestem ogromną fanką rozświetlonego wykończenia, także teraz głównie na boki twarzy zaaplikuję jeszcze dodatkowo ten puder, żeby rozświetlić sobie w tych miejscach cerę. Jeśli chodzi o ten puder i nos, to w ogóle może Wam to zastąpić taki prawdziwy rozświetlacz, bo jest na tyle subtelny, że nie rzuca się tak bardzo w oczy, a jednak robi robotę. Przechodzimy dalej do modelowania twarzy. Jeśli chodzi o tę kategorię, to mam do polecenia dwa produkty. Jednym z nich jest paletka Revolution Pro Sculpt and Glow. Sprawdzałam na stronie Rossmanna, jest ona dostępna. E, I to jest rozświetlacz i bronzer, ale dzisiaj chciałabym się skupić na bronzerze, chociaż rozświetlacz też jest bardzo fajny. I to jest bronzer z Makeup Revolution, który jako jedyny mi się sprawdza i bardzo naturalnie wygląda na policzkach. Twarz konturuje się tak naprawdę sama, ma dosyć neutralny ton. Teraz jestem bardzo jasna, więc może być odrobinkę zbyt ciepły. E, natomiast jeżeli jesteście chociaż o ton ciemniejszy ode mnie i troszkę cieplejsze, to będzie się świetnie zgrywał. I jeszcze kolejnym bronzerem, który chcę Wam polecić, który również dla mnie jest osobiście nieco zbyt ciepły, ale zdecydowanie myślę, że większości społeczeństwa się sprawdzi, to Maybelline City Bronzer i to jest kolor sto pięćdziesiąt Light Warm. To jest matowy bronzer o takim troszeczkę cieplejszym wykończeniu, ale nadal chłodniejszym niż na przykład Hoola Light. I ja go testowałam na mojej koleżance, która jest dosyć jasna, mniej więcej poziom mój, z tym, że ma bardziej żółte tony w skórze i przepięknie dopasowywał się do jej cery, e, także śmiało mogę go polecić. Mimo tego, iż osobiście nie nakładam go zbyt często na twarz, chyba że jestem opalona samoopalaczem. E, także teraz pozwólcie, że wykonturuję sobie twarz tym bronzerem z Makeup Revolution i przejdziemy dalej. To będzie długi film. Przejdźmy teraz do różu i w tej kategorii mam Wam do polecenia róż, który testowałam tak naprawdę ostatnio i mam tutaj na myśli róż Eveline, który już Wam pokazywałam na tym kanale właśnie w trakcie jednego z testów jakiś czas temu i zrobił na mnie ogromne wrażenie. Po pierwsze dlatego, że są to róże oczywiście w przystępnej cenie, poza tym przepięknie rozprowadzają się na policzkach, nie tworzą plam, nie musimy się obawiać, że kiedy przyłożymy pędzelek z różem do policzka, to uzyskamy plamę, której nie będzie dało się później rozetrzeć. Jest tak naprawdę fajnie zrównoważony w pigmencie i ja mam tutaj kolor zero jeden i myślę, że fajnie wkomponuje mi się tak naprawdę w każdy dzisiaj makijaż. I dzisiaj coś czuję, będę się zachwycać tymi kosmetykami na każdym kroku, dlatego że uzyskam drogi efekt drogeryjnymi kosmetykami z promocji, także czego chcieć więcej? I nawet jeżeli nałożycie tego różu troszeczkę więcej, to on nadal wygląda dobrze, bo nie pozostawia plam ani smug.
Także to mi się w nim bardzo podoba i to cechuje zwykle róże z wyższej półki, także ja tym bardziej cieszę się, że przystępna cenowo marka Eveline wypuściła coś takiego. A jeśli chodzi o rozświetlacze, to mam w tym temacie aż trzy propozycje. Pierwszą z nich jest świeżynka, czyli Lovely Gold Goddess Highlighter. Z tym, że dla mnie jest on troszeczkę zbyt ciemny, ale od razu mówię, że jest to niesamowicie intensywny, metaliczny wręcz rozświetlacz, który sprawdzi się nieco ciemniejszym osobom niż ja i naprawdę daje spektakularny blask, natomiast ja go dzisiaj nie użyję z wiadomych względów i mam tutaj jeszcze do pokazania Wam dwa rozświetlacze. Pierwszym z nich jest Nyx High Glass Illuminating Powder w kolorze Moonglow, czyli bardziej rozświetlający brat tego pudru setującego rozświetlającego. I to jest kolor niby nie aż tak bardzo jasny, ale jednak dobrze dopasowujący się do odcienia mojej karnacji, czyli on po prostu nie rozjaśnia mi szczytów kości jarzmowych, ale też ich nie przyciemnia, dając po prostu taki subtelny, ładny, porządny blask. A trzecią propozycją jest już coś intensywnego, ale dla bladziochów, czyli Eveline Glow and Go Strobe Highlighter. I ja mam tutaj kolor zero jeden Champagne i myślę, że nałożę dzisiaj na policzki te dwa rozświetlacze, zaczynając od N Y Xa, który da mi taki neutralny, subtelny blask, a później zbuduję to takie mega rozświetlenie, troszeczkę jaśniejsze właśnie tym rozświetlaczem z Eveline. I jeśli chodzi o ten rozświetlacz z N Y Xa, to tak jak powiedziałam, on ma taki dosyć subtelny blask, chociaż da się go stopniować. To jest plastelinowa konsystencja, więc też wymaga specyficznego nakładania, ale myślę, że każdy jest w stanie dojść do wprawy. Możecie go też wklepać palcem. I już ten sam efekt bardzo mi się podoba, ale mam ochotę jeszcze delikatnie rozjaśnić szczyty kości jarzmowych i wykorzystam do tego rozświetlacz z Eveline. I tutaj wykorzystam mniejszy pędzelek, puchaty, taki jak do rozcierania cieni na powiekach i zbuduję ten blask na samym szczycie kości jarzmowej. Także teraz zbliżę Was do siebie i przejdziemy do makijażu oczu, bo jeśli chodzi o tę kategorię, to też mam Wam do polecenia trzy bardzo fajne paletki. I dzisiaj na moich powiekach jako baza wylądował korektor z L'Oreala właśnie w odcieniu trzysta dwadzieścia trzy. Zaaplikowałam go na powieki cienką warstwą. I jeśli chodzi o makijaż oczu, to chyba chciałabym dzisiaj zrobić coś bardziej klasycznego, także wykorzystam paletkę Eveline Charming Mocha. Nie przypominam sobie, abym pokazywała Wam ją tutaj na kanale. Ostatnio testowaliśmy wspólnie w teście tanio kontra drogo paletkę Ruby Glamour, którą porównywałam z paletką Naked Cherry i wypadła naprawdę bardzo dobrze. Także zachęcona jakością paletki Ruby stwierdziłam, że dam szansę Charming Mocha i już ją aplikowałam na powieki. Także dzisiaj mam ochotę pobawić się nią nieco bardziej i wykonać jakiś taki nadal neutralny, ale z pazurem makijaż oka. A jeśli chodzi o szaleństwo kolorów, to paletkę, którą mogę Wam z czystym sumieniem polecić, bo jej jakość jest bardzo dobra i testowałam ją ostatnio i to jest względna nowość.
To Lovely Call Me Crazy, przepiękna kolorowa paletka, którą zrobiłam niedawno, bardzo kolorowy makijaż, taki wiecie, codzienny, idealny do wyjścia do żabki. Tymczasem przejdźmy do paletek Eveline i rozpocznę sobie od matowego beżu akurat z paletki Ruby Glamour, dlatego że tutaj mamy do czynienia z pięknym matowym odcieniem, takim idealnym pod moje łuki brwiowe. Będzie stanowił świetną bazę pod rozcieranie dalszych cieni. I moje cieniowanie oczu rozpocznę od tego brązu, który nazywa się Frappe. I jeśli chodzi o te paletki Eveline, to warto wspomnieć też o tym, że one mają bardzo dobrej jakości lusterka, nie to co w paletkach wibo, które zniekształcają, aż słuchajcie, oczy bolą, jak się w nie patrzy. A tutaj spokojnie możemy sobie wykonywać przy nich makijaż i nic nie boli, nic się nie dwoi i nie troi w oczach. Następnie wykorzystam jeden z najjaśniejszych cieni po to, żeby pozacierać granice pomiędzy brązem a beżem.
A gdybyście nie mogli dostać czegoś z Eveline w Rossmannie, to promocja minus pięćdziesiąt procent, z tego co wiem, trwa również w sklepie internetowym marki i wychodzi w sumie na to samo co w Rossmannie, także zajrzyjcie tam w razie potrzeby.
I wykorzystam kolejny brąz z paletki po to, żeby zbudować dolną powiekę. Zobaczcie na tę pigmentację brązu, który przyczepia się bez zarzutu tak naprawdę do przypudrowanego już wcześniej korektora. No ja jestem pod wrażeniem tej palety, tak samo jak palety Ruby Glamour. No to są naprawdę paletki bardzo dobrej jakości, jak za tę cenę. Serdecznie polecam. Naprawdę dużo da się z nich wycisnąć. Pięknie też da się nad tymi cieniami po prostu panować. Następnie przechodzę do błysku, czyli do cienia Macchiato, który nałożę na przestrzeń ruchomej powieki. Wklepuję go sobie tutaj bez żadnej lepkiej dodatkowej bazy, ponieważ będę chciała tutaj nałożyć jeszcze coś błyszczącego, więc nie chcę, żeby powstała mi jakaś skorupa. O, to jest też piękny cień, taki brzoskwiniowo-złoty. I wykorzystam jeszcze najciemniejszy matowy brąz z paletki po to, żeby wzmocnić zewnętrzne kąciki. Natomiast teraz przechodzę do produktu, o którym wspominam chyba najczęściej na tym kanale i jest to oczywiście N Y X Glitter Primer, który możecie już dostać w Rossmannie, ponieważ marka N Y X jest tam dostępna od pewnego czasu. I z racji tego, że będę aplikować N Y X Glitter Primer, to od razu powiem Wam, co na tym N Y X Glitter Primerze wyląduje. I będzie to brokat, który również w Rossmannie jest dostępny. I tutaj mam akurat kolor Goldstone, czyli taki piękny brązowo-złoty. I odrobinę tego brokatu wklepię sobie na środek mojej powieki. I to prezentuje się w taki sposób, że niby tego brokatu jest trochę więcej, ale nadal nie tworzy on skorupy, także polecam Wam właśnie aplikowanie tego typu produktów pędzelkami puchatymi. Teraz omiotę twarz z ewentualnych drobinek. Poza kamerą zagęszczę sobie linię rzęs i przejdziemy do tuszowania. I dolną powiekę, w szczególności w wewnętrznej części, potraktuję jeszcze tym metalicznym cieniem.
Tak jak widzicie, na dolną linię wodną zaaplikowałam brązową kredkę, poza konkurencją to jest MAC Coffee. A sam wewnętrzny kącik potraktuję, uwaga, rozświetlaczem Eveline, czyli tym jaśniutkim. On mi tutaj ładnie rozświetli te okolice. Cieniowanie mogę już uznać za skończone, także teraz przejdę już do wytuszowania rzęs. I jeśli chodzi o kategorię tuszów, to mogę Wam polecić dwa produkty. Pierwszym z nich jest tusz, który już Wam polecałam właśnie przy okazji filmu Co warto kupić na promocji w Rossmannie, ale też w niektórych filmach. I mam tutaj na myśli maskarę Bourjois Twist Up the Volume, która ma taką bardzo ciekawą szczoteczkę, bo ona się rozszerza bądź zwęża, w zależności od tego, jaki efekt chcemy uzyskać. I ja zwykle używam tego tuszu na tym węższym ustawieniu, ponieważ jestem w stanie lepiej pogrubić rzęsy, no i też dodać im więcej objętości. Kiedy ta szczoteczka jest nieco bardziej wydłużona, czyli ustawiona na ten pierwszy tryb, no to wtedy przepięknie rzęsy wydłuża. No i tak jak wiecie, ja nie mam jakichś spektakularnych rzęs, także bardzo ciężko jest w moim przypadku uzyskać efekt sztucznych rzęs, więc pewnie dokleję jeszcze kilka kępek, ale to, co bardzo podoba mi się przy tej maskarze, to fakt, że się nie osypuje, nie rozmazuje, nie odbija na górnej powiece. Ja mam głęboko osadzone oczy, więc jest to dla mnie problem przy większości maskar, że one po prostu mi się odbijają. Ta tego nie robi, no i ma bardzo fajną przede wszystkim szczoteczkę, która tych rzęs nie skleja, nie robi pająków. A drugą maskarą, bardzo ciekawą, o szczoteczce, uwaga, tradycyjnej, co zwykle mi się nie zdarza, żeby takich maskar używać, ale tak jak w przypadku na przykład maskary Too Faced Better Than Sex, ta szczoteczka bardzo mi się dobrze sprawdza, ma ciekawy kształt, jest lekko wygięta, więc bardzo sprzyja objętości rzęs. I mam tutaj na myśli maskarę Max Factor Lash Revival. Znowu nie mamy do czynienia z efektem osypywania, czego nie znoszę. Też mi się nie odbija, jest czarna i jest faktycznie w stanie wykrzesać z moich rzęs maksimum. Myślę, że głównie dzięki tej szczoteczce, która ma ciekawy kształt właśnie sprzyjający moim rzęsom. Także to są dwie maskary, które Wam na ten moment polecam. Bardzo ważny kosmetyk w dzisiejszych czasach, kiedy nosimy maseczki i głównie skupiamy się na makijażu oczu. Ja dzisiaj zaaplikuję może tę maskarę Bourjois na tym węższym ustawieniu szczoteczki, żeby troszkę bardziej je pogrubić. I tak, moi drodzy, prezentuje się gotowy makijaż oczu. Tak jak widzicie, dokleiłam dosłownie po trzy cztery kępki dziesięć milimetrów. Także teraz oddalę Was od siebie i przejdziemy do makijażu ust. A jeśli chodzi o usta, to od razu obiecuję, będzie się działo, dlatego że mam Wam do polecenia kilka wspaniałych produktów, których musicie spróbować. Moje usta są teraz świetnie nawilżone tym balsamem z Eveline, więc mogę przejść do aplikacji matowej, zastygającej pomadki w płynie. Jest to Rouge Velvet Ink z Bourjois, czyli nowość. I ja tutaj mam do wyboru takie trzy kolory nude.
Jeszcze nie wiem, na który się zdecyduję, ale generalnie mamy więcej odcieni. I też kolorem, który bardzo mnie dzisiaj kusi, to dziesiątka. To jest taka ciemna, intensywna, głęboka czerwień, ale chyba dzisiaj to by było troszkę za dużo. Pozostaniemy w tematyce nude, ale chcę Wam pokazać jeszcze inne propozycje. Mamy na przykład do wyboru taką jaskrawą, wręcz pomarańczową czerwień i to jest kolor zero osiem. Jeśli chodzi o tradycyjną czerwień, to też mamy tutaj zero dziewięć i to jest taka czerwień, którą lubię najbardziej. Żywa, strażacka, rzucająca się w oczy. A z tych bardziej stonowanych propozycji, e, oprócz oczywiście takiego różu, czyli koloru zero siedem, e, który też może ciekawie wyglądać, jeszcze jego akurat nie testowałam, ale miałam okazję już testować te nudziaki, które bardzo mi się podobały i muszę Wam je pokazać w akcji, a właściwie chociaż jeden z nich, tylko nie wiem, na który z nich się zdecydować dzisiaj. Pierwszym z nich, czyli kolor zero dwa, to jest taki najcieplejszy z nich wszystkich i też jednocześnie najjaśniejszy beż, który myślę, że całkiem fajnie komponowałby się w dzisiejszym makijażu. Jeszcze zastanawiam się nad zero cztery, już jest bardziej chłodna, to jest taki przybrudzony nieco róż. I mamy jeszcze dwie różowe propozycje, też bardzo ciekawe swoją drogą, które mogłabym teraz zaaplikować, czyli piętnaście oraz zero trzy. Dajcie mi chwilę, zastanowię się, dojdę ze sobą do konsensusu i zaaplikujemy jedną z nich. I chyba z racji tego, że dzisiaj jestem taka brązowo-beżowa, to pójdziemy tym tropem i zaaplikuję pomadkę zero dwa. I tak jak widzicie, pomadka ma bardzo precyzyjny i drobny aplikator. Także na pewno będziecie musieli nałożyć kilka porcji, ale za to nie będziecie potrzebowali pędzelka, żeby ją precyzyjnie zaaplikować. I tak prezentuje się pomadka na ustach. Jeśli chodzi o ich konsystencję i formułę, to one nie są takie tradycyjne, zastygające na mat, tylko są bardziej aksamitne, takie puszyste na ustach. Nie zastygają w stu procentach, ale przez to też są bardziej komfortowe. I z racji tego, że ten kolor jest jednak dosyć ciepły, fajnie to wygląda ostatecznie, ale chyba delikatnie go schłodzę i wykorzystam błyszczyk, który zresztą też chcę Wam polecić. I mam tutaj, słuchajcie, na myśli błyszczyk z Rimmela Oh My Gloss Plump. To jest wersja powiększająca usta, mrowiąca. Teraz takie błyszczyki są modne. I ona daje takie właśnie mrowiące, mentolowe wykończenie, które delikatnie spulchnia usta. Delikatnie je powiększa, tak możemy to określić. I ja użyję koloru dwieście dziesięć, który delikatnie schłodzi mi ciepło tej pomadki. I jeśli chodzi o te błyszczyki, to one są bardzo mocno napigmentowane. Ja wiem, że teraz tego nie widać, bo nakładam go na pomadkę, ale musicie mi uwierzyć. To jest seria znacznie bardziej kryjąca niż te inne błyszczyki z Rimmela, Oh My Gloss, które też Wam zresztą kiedyś polecałam. W szczególności tę czerwoną wersję, która świetnie wygląda latem jako taka ala czerwona pomadka błyszcząca. Natomiast ta seria błyszczyków jest znacznie bardziej kryjąca, wygląda jak takie lakiery do ust. I nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam ten efekt mrowienia.
Jeśli chodzi o te błyszczyki, to mam też inne kolory, takie trzy, nie wiem czy to wszystkie. Natomiast bardzo podoba mi się ten przeźroczysty, drobinkowy błyszczyk, też bardzo ładnie wygląda. No i mamy klasyczną czerwień oraz fiolet. One, tak jak wspomniałam, są mocniej napigmentowane niż standardowe błyszczyki. I jeszcze produkty, które chciałabym Wam polecić, to kolejny błyszczyk, tym razem Eveline, też wersja powiększająca, mrowiąca usta. I jednym z moich ulubionych kolorów jest odcień zero trzy, taki z drobinkami. I dokładnie te błyszczyki nazywają się X L Lip Maximizer z taką papryczką tutaj nadrukowaną. I już używałam ich na tym kanale kilka razy i jestem bardzo zadowolona. Nie zjadają się tak szybko, delikatnie usta powiększają, dają piękny efekt blasku. Także serdecznie polecam. Lubię też tę wersję totalnie przeźroczystą, wygląda jak zamiennik błyszczyka Fenty, także polecam, polecam naprawdę hicior. Ok, moi drodzy, także tak prezentuje się mój gwiazdorski, prestiżowy makijaż za grosze. Bo umówmy się, minus pięćdziesiąt pięć procent w drogerii to sporo. Starałam się polecić Wam same najlepsze perełki i też nie chciałam powielać, powtarzać produktów, które już wałkowałam na tym kanale milion razy, także mam nadzieję, że mi się to udało. Koniecznie dajcie mi też znać, co Wy upolowaliście albo upolujecie na tej trwającej już promocji. Może uda Wam się kupić coś z mojego polecenia, jeśli tak, to też dajcie mi znać, a my widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło, moi drodzy, miłych zakupów, do zobaczenia, pa pa!